Witajcie wszyscy, <clears throat> z tej strony Czabardach. Będziemy grali w Silent Storm. Cholera jasna.
I am most comfortable in support position. I joined as medic.
O matko. Niezbyt dobrze. Bardzo niedobrze nawet. Dobrze, że pudłują.
There's a challenge.
I did not sign up for this.
O kurde. Totalnie nie to. Totalnie nie to. O matko.
What do you shoot at? There is nothing.
O, o. Dobrze, przynajmniej mała pocelowała.
What have we here?
Bawiłem się w zaznaczanie całej ekipy w tym czasie zostałem zaatakowany. Wspaniale.
Affirmative. Affirmative.
Taki.
I am humbled by my achievements.
Tak. Drałuj tutaj. I kto jeszcze mi został? Rocco. Bohater ostatniej akcji. I obserwujmy, co się wydarzy w najbliższej przyszłości. Której nie widzę zbyt kolorowo dla tej.
Mein Gott, I appear to have received permanent damage.
Axel mocno oberwał. Dobrze, że tam Dani jest z nimi. Mała. Kontynuuj ostrzał na tego gościa. O mein Gott.
I did not sign up for this.
Ma krytyka.
I did it!
Okej. Mike.
Affirmative.
Toki. W sumie to Mike'iem ruszę się. Cholera. Co to za dziwne manewry? Mike! To było naprawdę dziwne.
I am proud to fight for land and country.
Dobra, i mamy tu ekipę już na miejscu. Tym już nic nie mogę zrobić. Zobaczmy, co się będzie działo.
I'm bleeding.
No wiem, niestety. Na razie nic z tym nie mogę zrobić. Dobrze, został zraniony, dzięki temu prawdopodobnie nie pocelował w mojego Axla. Dom zdecydowanie nie jest pusty. Dobra, zmarł ten. Grenadier otrzymał możliwość zwiększenia swoich umiejętności. Throwing knives? Nie, dzięki. Po co mi throwing knives? Tu idziemy zdecydowanie. SMG. Okej. Czy kogoś znajdziemy? Na razie nie. Na razie tylko... O, słyszymy gościa piętro wyżej. Czyli podejrzewam, że tu na razie jesteśmy safe. Mike. Ty ogarniesz ten pokój.
Confirmare.
Znowu zygzakiem pobiegłeś. Nieważne. Rocco do tych drzwi. Mała. Kończyć tego koleżkę. <clears throat> No i znowu nie zobaczyłem, czy ktoś nie ma. Nikt nie ma żadnego awansu. Dani, ratuj kolegę. W potrzebie. Ile on ma bleedingu? Najpierw tak. Jeden. Niedużo. W sumie zostawię go na razie tak, jak jest.
Dobra. To powinno załatwić na najbliższe momenty sprawę. I kończymy tę turę. Mając nadzieję, że nic mi nie wylezie zza drzwi w tym domu. Bo szturmowa ekipa trochę się spóźnia. Nie za bardzo ma na razie możliwość dołączenia. I jeśli się nie pośpieszy, będzie w opałach, ponieważ ludzie podejdą do okien i zaczną strzelać w małą Dani i Axla. Co nie jest zbyt wesołe. Wow, wiadomością. Dobra, mała, w takim razie ty już biegniesz do drzwi. Dobiegniesz? Nie, nie bardzo. Ale dobiegniesz za drzewo. O kurde, o kurde.
I am in their sight.
O kurde. Tu jeszcze jest gość. Świetnie po prostu. Nawet przeładować nie może. Nie, za mało AP. Świetnie. Mike. Ryzyk fizyk.
Affirmative.
Cywil. Bezpiecznie. Biegaj do drzwi.
Affirmative.
Błąd. To był błąd. Nie, nie rób. What the...
I fine. It almost missed me.
Okej, granat.
I did not sign up for this.
Ej, jeszcze jeden. Granat. O kurde, jak gość to przeżył?
I am proud to fight for land and country.
Och. Udało się, Mike. Mam nadzieję, że nie zostałeś zbyt mocno ranny. Na wszelki wypadek. I zamknij drzwi. Ty też zamknij drzwi.
Comprendere.
Toki. Aż się boję otwierać te drzwi, szczerze mówiąc. Wow, cisza, spokój. O kurde.
I am noticed.
Kto? Aj, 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 aj.
My condition is critical.
Aj, aj. Aj, aj. Idź tu.
Yes, Captain.
Pomimo, że jesteś ślepy. O, o. Tragedia. Jak on się za czym on się ukrył w ogóle? Że tego nie widziałeś. Aj, aj. I usuń się od razu z linii. Ile ty masz <laughs> życia? 10. Plus 4 bleedingu na dwie tury. <laughs> I nie możesz nic wziąć z ekwipunku. Świetnie. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Kto ma coś do leczenia? Kto tam jeszcze jest? Rocco. Holender jasny. Kiepskowato. Szybciorem tutaj. Wow. Po prostu wow. Dani jeszcze walczy. Za nami Axla. Bleeding mu znikł ładnie.
I am humbled by my achievements.
No wiem, wiem. Toki, ty giniesz już prawie praktycznie. Prawie praktycznie giniesz. Mike. Pomoc towarzyszowi w potrzebie. Wyrzuć pepeszę. Dobra, gdzie ta pepesza się znalazła teraz? A, tutaj. Dobra, Toki żyje. To jest najważniejsze. Wow. To była masakra.
Tak, następna tura. Na pewno nie w tej. Aj, mówiłem, że nie będzie łatwo.
Confirmed.
Dani skończyła na szczęście.
Perfect delivery.
O, Holender, nie, znowu nie to.
It was expected of me.
Dobra. Rocco. Nie, nie Rocco, Axel. Ciągle masz redukcję IP. Aj. <laughs> Przestań się tam toczyć. Spróbuję to mu zrobić. Oj, nie, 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 Rocco. Co ja to zrobiłem? Axlem chciałem, do cholery jasnej.
I require medical attention urgently.
On ma 8. Toki ma 8 bleedingu. Wow, jeszcze... O kurde.
My wound is not serious.
Źle. Źle się dzieje. Generalnie. Ty uleczysz tego czy nie? Cholery jasnej. Fatalna sprawa.
Another soldato. Big problema.
<laughs> Big problema, okej. Dokąd ty możesz dorzucić w ogóle? Nie bardzo. Mnie to satysfakcjonuje. O nie.
Confermato.
Puh, spudłował. 37%.
Comprendere.
Okej, wykorzystamy tą szansę.
My time has come.
Dobra. I załatwiło to tą sytuację. Jednak te granaty to jest cudowna rzecz, autentycznie. O my god. Mike, rób coś. Dani, skończ. Oj, mała. Weźże się obróć. Gdzie ten koleś, skąd on strzelał w ogóle?
Do cholery jasnej. Mam wielką zagadkę. Gdzie? Czemu muzyczka się zmieniła? A, tu.
Confound.
Już go widzę. Cholera. Już prawdopodobnie widziałem go trochę wcześniej, ale... No cóż. Ślepota. Dobra, to tyle na tą turę. Axel. Ty nawet strzelić nie możesz. Dobra, nieważne. W ogóle załamka. Załamka totalna. Mike. Mike tu walczy z ranami Tokiego. Toki zginie śmiercią męczeńską.
I do not expect to live much longer without medical attention.
Wow, przeżył! No zaraz już lecimy z pomocą, jak tylko Dani się ogarnia tam z Axlem. Może nie będzie takiej tragedii, może nikt mi nie zginie. Dzięki, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnej części. Pa!